Cześć kochani, dzień dobry, dzień dobry. Y, Tutaj Polish Spirit i mój mąż. Dzisiaj będzie mój mąż e, drapał też zdrapki. E, Słuchajcie, chciałam to policzyć, ale zapomniałam, ile kasy wydałam, to w podsumowaniu później podliczę, ale chyba pięćdziesiąt dolarów, pięćdziesiąt dwa albo coś takiego. E, Dzisiaj będziemy drapać Mega Bucks. Oczywiście wzięłam podwójne dla siebie i dla męża i zobaczymy, kto będzie miał więcej. E, Tą kupiłam Pay Me. Kiedyś miałam oczywiście szczęście do niej, ale y, to jest stara zdrapka. Y, loteria. Mąż nie wie mój, ale bardzo miałam tragicznie, <laughs> żeby wygrać coś tutaj. Będziemy drapać y, dziesięć razy the cash po dwa dolary i słuchajcie, y, tą pięć razy the cash z tej samej serii i te musiałam dokupić. No po prostu były tam, wiecie co, musiałam je wykupić. Ale tak czy siak ktoś już wykupił tam y, pięćdziesiąt sztuk y, tych zdrapek. Dobrze, nie, nie, my chyba będziemy na zmianę może drapać, czy co? Czy ja tobie wydzielę jakoś? Jak to?
Ja ogólnie mówię, dziesięć zdrapek w życiu zdrapałem. To co, kupowałem benzynę na stacji, mi została reszta, to kupiłem zdrapkę. No.
Aha, no ja będę moim zdrap-, drapaczkiem, yy, zdrapywać, a Mariusz? Mariusz ma swój... Pokaż twój drapak.
Nie wiem jak.
Jak?
Nie wiem jak, żeby uchwyciło. O, mam swoją starą, nie wiem jak to nazwać, rangę, insygnię, my to nazywamy insygnią, nie? Albo jak ten.
Odznaka, tak?
Odznaka. No.
Dobra, potem pokażesz, że tak będziesz drapać, nie?
Ale sobie zdjęcie zrobię.
Dobra, to musimy rozdzielić i ten, i drapiemy. Okej, słuchajcie, ja zaczynam, e, od tej pięć razy the cash. E, tu mamy numerek cztery, szukamy, jest trzynastka, osiem, jedenaście, czternaście i dziewięć, czyli w topa niestety. Ale w bonusie, to jeszcze bonus zobaczymy. Diament. Jakby był woreczek, to można byłoby coś wygrać. E, dobra, teraz, e, mój mąż drapie.
Teraz ja.
Życzę Ci powodzenia i mam nadzieję, że wtopisz.
Nie, gdzie to da się?
Ale ty tobie dałam dobrą tą.
Chociaż nie wiem, co się nawet drapie tutaj, nie?
Tu najpierw.
<laughs> Zobaczymy. Ale.
Do dupy ci się tym drapie, nie? Widzisz, zdrapujesz cały ten chyba.
Czekaj, trzeba. Może na odwrót. Brrr, zobaczymy co. Gram dwa.
No nie!
<laughs>
Szukasz jedynki. Boże, wiedziałam, że z tobą tak będzie.
Nie, no nie ma.
Słuchajcie, szyka-, szykujcie się na bardzo długi odcinek, czterdzieści pięć minut.
Dawaj mi twoje.
No, mówiłam.
No, to nie, to nie jest do... przeznaczone do, do drapania, nie?
dziesięć. Łosiem. Znaczy co wygrałem?
No i co, że jesteś dupa, nic yy, przegrana. Teraz ja. Ale będzie poskakane. Ja to mam lepszą wprawę chyba. Siódemki oczywiście szukamy. Mamy sześć, jeden, dziesięć, osiem i trzy. Wtopa. Teraz ty.
Dobra, rację. To mogłaś kupić jakieś takie, co wygrają, a nie?
Próbowałam. Ja byłam pewna, że z tego ten... A co ty tak drapiesz tak dziwnie?
Nie wiem, staram się.
Masz, masz jakąś padaczkę?
<laughs> Się kiedyś grało na gitarze, nie?
To tak się nie da. <laughs> Boże, jak on to drapie, ja nie mogę.
Co to jest? sześć. Ja nie wiem, w którym miejscu nawet zdrapywać. I to ma być siódemka, której nie było.
Tak.
Okej.
Nie ma. Okej. Teraz y, ja. Zdrapka zero zero jeden. Tu szukamy ósemki. Ale wiesz, jak się pojawi taki symbol, Mariusz, tutaj pięć dych, to od razu wygrywasz pięć dych, nie? Dlatego się pokusiłam. Kurde, obok. No niech to szlak.
To może długopisem się wpisze albo czymś.
Teraz ty.
Albo na drukarkę się da. Są sposoby, nie? Są knify.
Na jaką drukarkę?
Nie no, żartuję.
O czym ty gadasz?
Mówię, że można wydrukować pięć dych, powiedzieć, że ej, ja już znalazłem. Czy znalazłem, zdrapałem. Jedynka.
Najpierw numerek, a potem patrzysz na... Ja nie lubię tak.
O, patrz, jeden. Gdzieś wygrywam.
No, dolara masz.
Ktoś w tym domu musi, wiesz, pieniądze zarabiać, nie? Dobra, trzymaj.
To tą odkładamy, a ja sobie wezmę, słuchajcie, teraz y, może dziesięć razy the cash i mój mąż będzie teraz obserwować, co ja tu robię. Tu są te wygrywające numerki, czyli mamy osiemnaście i sześć.
Mhm.
Ok? I szukamy ich tutaj. Ale to by się może pojawić jeszcze takie symbole, wiesz? Mnożniki i taki ten, ale to w bonusie. Może zajarzysz, o co chodzi. Czekajcie, mamy cztery, dwadzieścia jeden, trzynaście, trzydzieści trzy. Mariusz, daj mi twoją moc.
Moc.
Nie ma. Patrz, jaka dziadowa, nie ma. Patrz, obok, obok.
Myślałem, że... Kurde, tego jest.
A, głupie złoto. Musi woreczek się, wiesz, pojawić, to wtedy wygrywasz.
Okej.
Teraz ty wybierz sobie z twojej kubki, jaką tam chcesz. Możesz pomieszać teraz, wiesz, możesz tą samą na przykład.
Dobra, to samo zrobimy. Coś tych zielonych nakupiłaś.
Na razie jest jeden zero.
Dobra.
<laughs> Jak ty to trafisz?
Mamy Elwa. I szczęśliwą trzynastkę moją. Co mnie prześladuje przez całe życie. Siedem, osiem.
A ty wiesz, że są jutro moje urodziny?
Tak?
Tak, jutro dr- będę, będę drapać te moje...
Nie no, wiem przecież, żartuję. Żartuję, wiem.
Te moje, wiesz...
Oczywiście, że wiem, oczywiście. <laughs> Ja no wiem. Za każdym razem, gdzie idę, to muszę mu powiedzieć Iwony datę urodzenia. Więc nie ma, nie ma bata, nie ma nic.
Kurde, obok... A bonus jeszcze, zobacz.
A bonus, a bonus, a bonus? Przecież nic.
Ale nie trzep tym całym tym, Boże. Masz podkowę, dupę wygrałeś, nic.
Okej.
Dobra, ja wracam do tego. jeden, dziewięć, cztery. Boże, pojaw mi się znaczku pięćdziesiąt dolarów. Nie chcesz, gnojku? Nie chcę. Ty teraz?
Dalej, te liście drapiemy. Po zieleni.
Boże, jak ty to drapiesz?
Dziewięć, ale masz, kurde.
Kto cię uczył drapać?
Kto mnie uczył drapać?
Jezu.
Mówię, ja na drapaka nie idę, nie?
Widzieliście, żeby tak ktoś drapał? O!
Nic.
Nic, przegrana.
Pupa. Pupa zbita.
A ja sobie wezmę Megabucks. zero trzynaście. O, zobaczymy. dwadzieścia trzy, siedemnaście, piętnaście i siedem.
I dzwonię telefon.
I tutaj może nam się pojawić już taki plik. Pieniędzy masz albo pięć razy, nie?
Mhm.
Kiedyś wygrałam w niej też chyba pięć dych. sześć. Od oboka zaczynamy.
To tylko jeden numer, co?
trzydzieści osiem. Jaki numer? Patrz, co ja robię.
No, drapiesz.
trzydzieści trzy. Szukam teraz tych tutaj.
Mhm.
No, dwadzieścia siedem, dwadzieścia. Boże, ostatni raz chyba z tobą drapię. Tak mnie konfuzujesz. E, nie ma. Na razie nic. Dwójki nie ma. Trójki nie ma. Może ty będziesz miał szczęście. I trzynastka, i dziewiętnastka nie ma, no niestety.
Ja będę na razie liście drapał, bo tego jest więcej.
Ale daj wyżej trochę.
Jesteśmy tu.
Trochę niewygodnie, nie? Ten stojak jest taki przy...
Znaczy nie, jest okej, nie? On miał być do cięcia drewna ogólnie, nie? Ale historia była inna.
Jak co? Stojak na iPada miałby do ci...
A na iPada myślałem, że stolik. Gdzieś stolik. Nie ma.
Ci ręka już boli?
Nie, czemu?
No dobra. Teraz ja znowu ósemka. Szóstka, cztery, dziesięć, siedem. To one są jakieś nieszczęśliwe. Ja je ostatni raz kupowałam, słuchajcie. Ostatni raz widzicie, jak je drapię.
Z wyprzedaży jakiejś. Z niesortu. Czy tak jakby drapie.
Mariusz ma wygrywający numerek dwa.
A dwa, no. Jest dwa, siedem.
pięć, trzy, dziewięć,
Ale nieważne jaki jest, bo...
jeden. Przegrana.
Ej, w poprzednim miałem jedynkę.
Ale beznadziejne są te zdrapki.
To była jedynka.
Ostatni raz je kupowałam. Jeszcze tak źle nie miałam. dziesięć, pięć, dziesięć jest wygrana. O, jest druga wygrana. O, jest trzecia. Dobra, patrzymy. O Boże, dali tylko po dolarze. Ale te za dwa dolara, za dwa dolary to mają większą przebitkę.
Możesz przepalić, przepalić trzy kolejne baksy na, na trzy puste zdrapki znowu.
Na razie mamy cztery. Dobra, teraz ty.
Błędne koło. Dobra. Osiem. Gdzieś tutaj, nie?
Też masz dziesiątkę.
czternaście, cztery, cztery.
Cztery. Tu jest najwięcej do dziesięciu, wiesz?
Coś się nie lepiej bawię z tym. <laughs> Taka zabawa.
Może ktoś wykupił z tego pliku, bo wiesz, tam ja nie wszystkie kupowałam, bo ich jest naprawdę dużo.
Potem podsumowanie zrobimy.
No i co? Nie ma. Na razie jest jakby jeden jeden, tak?
Na razie jest jeden jeden. Ale wiesz, wiesz, sumowo to ty. Ty, ty masz więcej, no.
Kurde, weź, Mariusz, myśl skup, żeby ten znaczek był pięć dych.
Skup. Okej. Się ciężko skupiam.
Ale ciężka robota, co? Te drapanie. To nie jest tak sz- szybciutko. Piątki szukamy. Albo znaczka pięć dych. Już miło byłoby, nie ma nic. Życie. Ostatni raz je kupiłam, nigdy w życiu już ich nie kupię. Ja chyba nigdy nie będę kupować już te po dolarze, Mariusz. To się nie opłaca.
<laughs> A czy wiesz, masz...
Trzeba mieć super szczęście, tak jak wtedy, wiesz, te słoniki, co stówę wygrałam, ale...
No, mniej wydajesz, mniej, a wiesz, przegrana, wygrana. Idzie w dwie strony.
A ja teraz sobie zdrapię tą loterię. Patrz, bo to też będziesz drapać. Mamy słońce? Nie mamy. Gruszka jest, tu ma utworzyć się jakaś linia, rozumiesz?
Więcej. Mhm.
E, dzwonek? Nie ma dzwonka.
Ding dong.
Korona. Tu jest korona u góry.
Korona. Korona nie dobra, nie?
Łapsko, tu mamy.
Mm, nie skumałeś.
One są fajne. O co chodzi ci?
Nie, drap, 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 nie gadaj.
E, fish. Gdzie jest fish? Nie ma fisha.
Ryba, no.
Lady. Tu jest lady.
Lady.
Nigdy nie miałam do nich szczęścia, naprawdę. Bucior. Drabina.
Idealnie na, na, nałożone jedno na drugie jest jakby.
A ten.
Ten, ten, saren, jeleń.
Jeleń.
Co to jest? Papugor. Papuga.
Papuga? Nie, nie ma papugi. To jest ptaszek.
Masz, ma ptak. W sumie wychodzi na jedno.
Ale nie, to nie jest to.
No, na inny kształt, ale tam też jest papuga.
Palma. Jest też palma, drzewko, a to nie jest to samo. Co tu jest?
Kre- krewetka.
Shrimp. Nie ma, mamy żaby, pająka nie ma. Ostatni to kaktus, którego też nie widzę. I tu mamy ostatni, przestań mi tutaj.
Mm.
Yy, I tego też nie ma, nie?
Co to jest? Nie zdrapałeś całego. Bonet. Bonet to jest czapka ogólnie, ale...
No ale nie ma boneta.
No nie ma.
No i to jest też przegrana. Dobra, teraz ty.
Bam, bam, bam. Dobra, liście mi zostały jeszcze.
Czekaj, jem, mam, mam wygraną, popatrz.
Jak?
Tu. Jest trzy dolary.
To to jest co? Na trzy, no. Myślałem, że tysiąc.
Nie, tutaj tak pójdzie dziesięć tysięcy, tak siedemdziesiąt pięć tysięcy.
<laughs> No ja wiem, wiem, widzę, widzę, widzę. Okej, to w każdym kierunku idzie, okej, okej. Teraz ją trzeba zdrapać.
To ja mam następną wygraną, tak?
No. Widzę, jak ustawione było przed drapaniem.
Co było ustawione?
Tak, masz Mariusz, przegraj! Potem będę cały dzień chodził i pod nosem płakał. <clears throat> Przynajmniej jednego dolara, nie?
Siódemka. Dziewięć jest. Trzy, pięć, dziesięć i jeden przegrana. To trzeba wyczyścić, bo potem się źle drapie. No, życzę ci powodzenia.
No na razie. Na szczęście dałem tutaj moje wypo-, wypociny. Jak to mówią, że płaci się krwią i potem.
Ty drap, bo ty jak gadasz, to potem nie drapiesz, a mamy już jedenaście minut.
Dobra. osiem, dwa, dziesięć, siedem, cztery. Nic.
Przegrana. Ale wstrętne te zdrapki, nienawidzę ich. Z całego serca ich nienawidzę.
<coughs> Dobra inwestycja.
dziesięć, jeden. Zobaczymy, co jutro przyniosą te twoje droższe. I też dupa obok.
Gdzieś coś na tym drapaniu. Byśmy poszli z torbami.
Nie, co ty? Ja nie kupuję po dwa tysiące dolarów.
Dziś chyba, chyba nie przestanę chodzić do, znaczy do pracy, do szkoły.
A jak y, widziałeś tego gościa, co on y, kupił za... Mówiłam ci o nim, y, za trzydzieści tysięcy dolarów zdrapek.
Znaczy to jest...
Zwróciło mu się tylko dwadzieścia tysięcy.
Bo to jest, wiesz, zrobione tak, że oni chcą zarobić, nie?
Trójkę szukamy. Nie ma.
Po prostu wyrywkowo by ci się udało.
Co Mariusz, w Polsce drapią te y, literki kontrolne. Nie wiem, czy tam oglądałeś.
To była moja?
A twoją wziął?
No nie wiem, tak mi się wydawało.
Nie.
Myślałem, mi się wydawało, że miałem jeszcze jedną. Dobra, trudno.
Nie masz?
Eee...
To czekaj, no to czekaj, podzielimy się, masz.
Nie, ja tylko jedną. Ostatnią miałem chyba. Iwona podkosiła. Zwykle. Pytania. Ja się muszę pytać, ale Iwona już się nie musi pytać. <laughs> Tak samo.
Szukaj dwójki.
Ja muszę mówić, Iwona, jadę do sklepu. A Iwona, patrzę, nie ma auta. Okej. <laughs> Okay. A Iwony nie ma. Okej.
No, ten, zaraz będziesz te większe drapać. Zobaczymy, podliczymy, ale na razie to wygląda bardzo kiepsko. Trójki szukamy, jest dziesiątka, piątka, jeden, sześć i cztery. W życiu ich nie kupię już.
Okej.
Przysięgam.
Teraz, które to miałaś? Tam loteria?
To możesz... No, bo tobie dałam jedną ekstra.
Okej, kurde, tego jest drapania.
Tutaj drapiesz te karty i potem sz, od...
Tutaj. Karciok. Mamy co? Drabina.
Nie masz.
Ja się wspinałem po drabinach wczoraj, więc mi starczy.
Dalej.
Potem mamy co?
Róże.
Rosa.
Róży też nie masz.
Mamy tylko doniczkę. Nie ma kwiatki. B, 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 B. Pine.
Drzewko tutaj.
Mamy tutaj. Co się śmiejesz?
Nie mogę, jak ty to drapiesz.
W sumie nie śmiejesz, ty nosem.
Pająk. Nie masz pająka. Dalej jedziesz. Beczka u góry.
Mm. Myślałem, że będzie wszystko jeden kolor. Co za kolor? Francja czy Włochy?
Dobra, ten.
Szybko, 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 szybko. Wszystko na wyścigi.
No bo ja nie chcę przyspieszać tego filmiku.
Frempes. Lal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 a. To tu mamy. Mermada. Po, Poznań.
Ta.
Poznań? Okej, nie ma.
Nie masz.
Teraz drugie. <clears throat> Co to jest?
Żabę nie masz, ale masz ciulatę.
Żabok. Co tu mamy?
Doniczka z kwiatkami u góry.
Flower pocior. Brrr, okej. Co tu mamy? Kan... He?
Tutaj masz.
Co to jest?
Nie mam właśnie pojęcia, co to jest.
A, kanu, to jest ten, kajak.
Tak?
No, kanu. Tylko, wiesz, tak.
Nie wiem.
Jest to napisane.
Bęben u góry.
Bęben. Tutaj ja mam bęben. Okej.
Muzykanta. Na dole.
Musician. Muzykanci. Muzykanci to na tego, na to akordeonach walą.
No, wydrap dira, to będziesz mieć wygraną.
Palma.
Nie ma.
Nie ma palmy. Co to?
Kogut.
Kok. Tutaj jest kok. Kokut. I ekstra, ekstra.
I tu masz jeszcze ekstra.
Ekstra. To było coś super ekstra. Co to jest? Strzała.
Arrows. Czyli ty przegrałeś.
Mm. Mam kwadrat. To jest zupełnie nic. Trzymaj się.
Trudno, trudno. Te zdrapki nie mam ostatnio szczęścia do nich. czternaście, siedemnaście, dwadzieścia. Boże, tutaj jest jeszcze. Ty mnie tak normalnie źle wpływasz na mnie, wiesz, Mariusz?
Mam.
osiem, osiemnaście, dziewiętnaście. Patrzę, czegoś nie pominę. Bo ty mnie denerwujesz.
Jak Iwona nagrywa, to ja muszę w innym pokoju. Zamknięte drzwi i pod kocem. Pod łóżkiem jeszcze się chować.
Przegrana. No bo gadacie coś ten.
Dobra, mega buki. No bo dzieci zawsze się dorą, jakby ktoś ich mordował.
Ale weź to, bo to tak nie widać. Tak ładnie masz dać.
Okej, czyli co najpierw góra, nie?
Góra, tak.
Masz dwadzieścia sześć, jeden, ale nie ruszaj tym, bo ci zjeżdża.
O, jak się fajnie drapie. Nic nie zjeżdża.
czternaście, dwadzieścia dwa. I teraz szukasz tego.
Pewnie tu, bo to jest...
Albo mnożnik.
Czemu tak wszystko jest dziwnie? Że nie na środku, tylko kurde na górze.
No ma być tak.
Sześć. Albo pewnie chcą zmieścić nagrodę i to w jednym okienku, albo co. Ale to jest krzywo, patrz.
Masz oboka, Boże.
Jak to drukuje?
Ostatni raz, następny obok.
Jak to tak drukuje?
dziewiętnaście, trzy.
dwadzieścia osiem, trzy, dwa, trzy, trzy, o patrz. Są jakieś wygrane z rzędu?
To jest stara zdrapka, ale nie było żadnych, więc...
Stara.
Tak.
Pewnie cztery dychy.
Czyli co, nie ma?
Eee, blablabla, trzydzieści dwa, nie ma nic.
Bo ty zasłaniasz wszystko. Ostatni raz, pierwszy raz, ostatni raz z tobą drapałam, jak Boga kocham.
Dzięki. Czuję się wyróżniony.
Cztery. Szukamy czwórki.
Nie mieści się w kadrze, Iwona. O, brawo. Tak, nie, w sumie nie było po co nawet, więc...
No i... Ale czemu tego znaczka nie było? Czemu? Co za dziadowa.
Dobra. Ostatni, ostatni dla mnie.
Dla ciebie?
Dawaj.
Ale najgorszy draping.
A ty?
Przyniosłeś mi pecha, jak nie wiem co.
Takie ty wybrałaś. Ja nie kupowałem. Ty już takie przegrane do domu przyniosłaś. Tada! Trzy, dwa.
No bo ty spałeś. Chciałam cię ten, żebyś wybrał jakiś, ale spałeś.
Okej. Trzeba spać. Ktoś w tym domu musi spać. pięć, trzy, cztery, jedenaście,
Mój najgorszy draping chyba z tobą.
cztery, trzy, nic. Coś tu cicho z tymi. Nie, nie wiem, jak to się ma dobrze bawić. Mówi, a dzisiaj wydałam tyle i tyle. <laughs> Podrapać.
I co?
Nic.
Przegrana.
No.
Nie wierzę, ty masz jakiś wpływ.
Pusto.
Pech, okej, podsumowanie.
Wpływ na...
Ale dupa totalna. Ja nie wiem, po co podsumowanie w ogóle robić. Mój najgorszy draping, jaki miałam okazję robić <laughs> z moim mężem.
No teraz widzę, gdzie pieniądze idą. <laughs> No.
Najgorzej mi... Nie wiem, czy mi tak źle poszło. Słuchajcie, no co? Wygraliśmy siedem dolarów chyba na pięćdziesiąt dwa. Tutaj trzy dolary. Jaka masakra. E, tutaj trzy dolary, tak?
Trzy.
Czyli sześć.
No. A ja symbolicznie.
I Mariusz wygrał dolara. siedem.
Ech, no. Kariery z tego nie zrobimy.
Ale słuchajcie, ja nie mogę z nim drapać, absolutnie. Ja jeszcze muszę w ogóle posprawdzać te zdrapki, czy czegoś nie pominęłam. Yy, bo on mnie rozstraja jakoś. Tam tak drapie, gada, coś. Ja potrzebuję mieć taki spokój.
No, Iwona na wdechu. O, nie widać jej, nie widać jej, jak ona drapie, ale...
Tak.
Przestań. Serio?
Tak. Się trzepie. Nie no, żartuję przecież.
Nie. Nie, raczej tak nie ma.
<laughs>
Y, to co? Jutro są moje urodziny. I będę drapać Mariusza y, zdrapki, które mi kupił, te urodzinowe. Y, ja je ostatnio pokazywałam.
Na pewno, na pewno będą dobre, bo ja wybierałem je.
To się okaże.
No.
A druga sprawa, no one przede wszystkim były droższe, nie? Czekaj, ja pokażę. Ja pokażę
Chciałem się szlajać po stacjach benzynowych, bo wykupiono wszędzie, nie wiem. Znaczy dla mnie taka kawałek papieru, nie? <clears throat>
tego Romualda. Lucky Seven.
Ludzkie.
Ty wiesz, że ja tego nigdy nie kupowałam, nie wiem. Nie mam pojęcia, jak to drapać. Ale te są e, wisienki na torcie. Extreme! Po dwadzieścia pięć. Bo widzisz, tu można za pięćset dolarów albo dwieście w tym bonusie wygrać.
Ogólnie wiedziałem, że Iwona chciała te, a później wybierałem tak. Te zielone, te różowe i te pomarańczowe.
Tak.
No, a ja nie mówiłem po nazwach, nie? Bo to... Kolory znam, nie?
Dob- Dobra, to jutro będzie, y, ja będę sama drapać, bo ja ciebie już nie chcę, żebyś drapał ze mną nigdy w życiu.
Ja będę z anatomii zakuwaństwa.
A no, Mariusz musi się uczyć z anatomii. Dobra, to co? To koniec drapingu. Życzę wam e, dużo szczęścia w, w zdrapywaniu zdrapek, może tych polskich. E, mi z polskimi lepiej idzie coś ostatnio. Te amerykańskie się jak najbardziej obraziły na mnie. No i co? Trzymajcie się. E, i, i ten...
Trzymaj się zdrowo.
Zdrowo <laughs> właśnie przy tym koronawirusem.
Rączki trzeba myć.
Ja to jak wparzyłam dzisiaj, to właśnie zaraz zobaczycie to zdjęcie pewnie, bo wrzucę w chustce <laughs> okulary, wiesz, ten kaptur. No, musiałam. Bo się trochę jednak cykam, ale ten. My na razie się jakoś trzymamy. W Stanach chyba sześć i pół tysiąca ludzi jest zakażonych i ponad sto zmarło w samych Stanach. Ty nie wiesz oczywiście. No dobra.
Ja w szkole. Ale ogólnie, nie wiem, choćby u nas w żłobku, tam gdzie dzieci, to pachnie jak na basenie, nie?
No.
Czyli sterylizują się, starają, drzwi otwierają, żebyśmy klamek nie dotykali. E, więc starają się teraz, nie wiadomo. Teraz bym, mi się wydaje, że choroby będą się...
Klamki nie można dotknąć?
A nie byłaś jeszcze. Ale ogólnie, <laughs> jak szofer, nie?
No nie.
Ja właśnie się śmiałem, czy mogłoby mi auto zawieźć na parking, nie? Ale otwierają drzwi, bo wiesz, jak wchodzisz, to musisz za klamkę złapać i pociągnąć, nie? I każda osoba. E, więc dosłownie stoi tam ktoś i <laughs> otwiera drzwi, nie? No.
Koniec?
Koniec.
To dobrze, bo się potrafisz rozgadać. Jak chcesz, to możesz, możemy znowu zrobić o Marines, pokażesz swoje mundurki i, i inne rzeczy.
Nie, no.
Nie obgryzaj paznokci!
<coughs> No.
No, dobra, to kończymy. Buziaki dla was. Pa, pa!